Na torze piątym Dawid Łagowski, Zawi na torze pierwszym, na torze drugim Hubert Adamczyk, Orka, na torze czwartym Paweł Żmuda z Lublinianki, na torze piątym Rafał Skroś, na torze szóstym Jakub Skórski, na torze siódmym Wojciech Basiuk, wszyscy Avia Świdnik, na torze ósmym Karol Krzywa, Kraśnik. Na torze piątym Rafał Skroś z Lublinianki na prowadzeniu i on najprawdopodobniej w tej serii zwycięży. pięćdziesiąt dziewięć sekund i dwie dziesiąte. Przed nami